A dlaczego skupiamy się na tym, co nie działa? Bo tak zostaliśmy wychowani. Szkoła, praca, system. Wszystko to uczy nas korekty błędów. Czerwony długopis, minusy, porażki, poprawki. A przecież nikt nie rozwija się przez analizę błędu. Rozwój dzieje się przez utrwalenie skutecznych wzorców. Zwróć uwagę na dziecko, które chwalone jest za wysiłek. Chce próbować więcej, ale dziecko, które słyszy tylko, co zrobiło źle, zamyka się, traci odwagę, gaśnie. I my jako dorośli wcale nie różnimy się od dzieci. Różni się tylko język, w jakim siebie oceniamy. Więc zacznij stosować język, który wzmacnia. Zamiast nie potrafię, muszę się zmienić, nie wychodzi mi, zacznij używać innego. Nie potrafię, muszę się zmienić, nie wychodzi mi to język, który utrwala stan, z którego chcesz wyjść, więc spróbuj inaczej. Czasem mi wychodzi, czasem nie. Co robię wtedy, kiedy mi wychodzi?